Sztandar do poświęcenia gdzie jest? Proszę do prezbiterium.
Wydobywano w Wałbrzychu czarne złoto, węgiel, który górnikom przynosił dostatek i godne życie, a ludziom czynił ciepło. Jesteśmy pokoleniem górników, którzy kultywują obrzędowość religijną i świecką górniczego stanu. Prosimy Ekscelencję o celebrę uroczystej mszy świętej, modlitwę za nas żyjących i tych, którzy odeszli.
Jeden z naszych pisarzy wałbrzyskich napisał taką książkę o Wałbrzychu, zatytułował ją Za usypanymi górami. I takie jest nasze miasto ukochane, tak jak Rzym, składające się z siedmiu dzielnic za górami. Bardzo serdecznie, Ekscelencjo, witam Ciebie, witam dostojnego księdza naszego infułata Juliana, księdza kanonika kapituły naszej, świętych aniołów, kolegiaty naszej, świętych aniołów stróżów i Matki Bożej Bolesnej, księdza Danielewicza z parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Witam przedstawicieli władz Sejmu.
Rodzicami chrzestnymi mieli zaszczyt przyjąć to nasze zaproszenie pani Halina Malinowska i Sławomir Kaczmarek.
Chcemy się także łączyć z tymi, którzy dzisiaj proszą o poświęcenie tego sztandaru. Chcemy prosić dla nich wszystkie obfite łaski, o Boże błogosławieństwo. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i powołałeś go, aby żył i wzrastał we wspólnocie z innymi ludźmi. Ty w swoim Synu dałeś nam przedziwny przykład miłości i przez Niego przykazałeś, abyśmy wzajemnie miłowali. Obdarz hojnym błogosławieństwem tych wiernych, którzy poświęcają się na służbę braci. Pobłogosław także ten sztandar należący do Stowarzyszenia Góralków K W K Wiktoria i Kopalń Wałbrzyskich.
Sztandar mają Stowarzyszenie Gwardów, Wiktoria i Kopalń Wałbrzyskich. Szczęść Boże. Procesja z darami.
Kultywują tradycje górnicze. Myślę nie tylko dla samej tradycji, ale przede wszystkim z myślą o całej braci górniczej, o wszystkich górniczych rodzinach, ale także i o kolegach, którzy odeszli do wieczności, którzy zginęli podczas pracy. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn.
Rozpoczynamy coroczną uroczystość Dnia Górnika w naszym mieście. Na początku witam serdecznie moich kolegów górników, ich rodziny i sympatyków.
Płyną. Z każdym rokiem ubywa wspomnień o kopalniach pracujących pełną parą, o tysiącach górników każdego dnia zjeżdżających pod ziemię, o solidarności, odwadze, odpowiedzialności górników, o pracy ciężkiej, niebezpiecznej, o syrenach alarmujących całe miasto, domagających się mobilizacji, wspólnoty działania, o dumie z wykonywanego zawodu.
Ale tradycja nie ginie. Rzecz nie tylko w paradnych mundurach, jedynych w swoim rodzaju obyczajach, nie tylko karczmach, pieśniach i oryginalnym, rubasznym poczuciu humoru, nie tylko w ugruntowanej wiedzy o mieście, którego byt przez pięć wieków kształtował węgiel. Słowem kluczowym jest tożsamość. Obecną historię Wałbrzycha tworzą wielkie budowy na Sobięcinie, Białym Kamieniu, Poniatowie, remonty dróg i kamienic, historię przyszłą, zapewne zaawansowanie technologii, usługi wymagające wykształcenia i skomplikowanych umiejętności. Ale nikomu nie przeszkadza, żeby Wałbrzych pozostał miastem górniczym. Jesteśmy dumni, że wyrastaliśmy na węglu. Natomiast w niedalekiej przyszłości upadek branży wydobywczej nie będzie już tylko smutnym wspomnieniem, lecz nowym etapem w dziejach.
Witamy sympatyków naszego święta, jak zwykle niezawodna Straż Miejska. A tam, proszę Państwa, obecnie zespół szkół numer osiem. Ale muszę przyznać, że to zespół szkół numer osiem jest to dawne technikum górnicze, które od lat y, kształtowało kadry dla naszego górnictwa. Teraz już technikum górnicze nie istnieje, ale szkoła w dalszym ciągu kultywuje tę tradycję. Sztandar składa pan dyrektor. Witamy przedstawicieli publicznego gimnazjum numer trzy. Obecnie proszę zespół szkół numer jeden. Obecnie Komitet Wyborczy Wspólnoty Wałbrzyskiej na czele z panem Mirosławem Lubińskim. Jak ostatni złoży wiązankę. Zobaczy kto. Mianowicie przedstawiciel Stowarzyszenia Wałbrzyskiego Bieda Żydów. Były górnik oczywiście.
Proszę Państwa.
Dobry wieczór Państwu. Tutaj te dwie piękne panie, które mnie wprowadziły, to nie dlatego, że ja już degustowałem piwo, tylko tak było w programie. Witam Państwa bardzo serdecznie, witam przede wszystkim gwarków wałbrzyskich, witam gwarków, którzy przybyli tutaj do nas spoza naszego miasta. Witam wszystkich Państwa. czwartego grudzień to jest dzień świąteczny. To było zawsze święto w Wałbrzychu. Było, jest i będzie, dlatego że górnictwo, które przez pięć wieków kształtowało wygląd naszego miasta, życie naszego miasta, od kilkunastu lat kopalnie już nie pracują. Podziemne wyrobiska zalała woda, ale my zawsze będziemy dumnym miastem górniczym, bo na tradycjach górniczych chcemy budować naszą przyszłość. Na tych tradycjach ciężkiej pracy, solidarności, odpowiedzialności chcemy wychowywać nasze dzieci. Są wśród nas ludzie, górnicy, którzy przekazują te wartości właśnie młodym ludziom. Robi to między innymi Stowarzyszenie Gwarków K W K Wiktoria i Kopalni Wałbrzyskich, które obchodzi piętnastą rocznicę powstania, więc wielkie gratulacje dla tych wszystkich, którzy przez te piętnaście lat w stowarzyszeniu pracowali ten, tę ideę górnictwa cały czas.
Wstępuj, prezesie mój, wstępuj, wstępuj, prezesie mój. Melduje się stara Strzecha Zbigniew Jarząbek, imię piwne Ordynans, semestrów pracy karczemnej sześćdziesiąt, jako prezes Najwyższego, a w sprawach piwnych nigdy nieomylnego prezydium. Całość na moją komendę powstań do hymnu. Górniczy stan, hej, niech nam żyje, niech żyje nam górniczy stan, bo choć przed nami dzienny światło kryje, toć dla ojczyzny stopem jest nam dan. Bądź synowi z podziemnych czarnych światów, każdy chętnie Poda swą dłoń, bądź synowi z podziemnych czarnych światów, każdy chętnie poda swą dłoń. Niech żyje nam górniczy stan, górniczy stan, niech żyje nam, niech żyje nam górniczy stan, górniczy stan, niech żyje nam.
Górnicze imienia Wincentego Pstrowskiego. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku Technikum Górnicze wykształciło pięć tysięcy dwieście czterdzieści jeden techników górników różnych specjalności. Byli to dyrektorzy kopalń, a niektórzy nawet poszli w ministry. Chcemy wręczyć medal w stopniu srebrnym Technikum Górniczego, Górniczemu imienia Wincentego Pstrowskiego. Pośmiertnie. Dyrektoro, dyrektorze Głód, proszę odebrać. To była taka wałbrzyska alma mater, matka karmicielka. Proszę pozostać.
Fuksy zwijać się, bo tu zaczyna się mało robić. Gardła mamy odpowiednio nawilżone, więc dla rozkręcenia. Na świat i nara, górnicza już wiara, wykuwa do Ja Śląski pierun, spory do dnia. Wydobywa węgiel każdego dnia. A tam na wierchu
Oj, prezesie, nieładnie. Jest mi nieprzyjemnie, że tak ważną imprezę zacząłeś beze mnie. Bo czy taki jubileusz Można uczcić godnie bez duchownej osoby, bez siły przewodniej?
O kurde, nie wiedziałem, że dzisiejszej nocy przyślę kogoś w zastępstwie z B S Kufrocy. Słyszałem, że za wszystkie karczemne wybryki wyjechał jako misjonarz hen gdzieś do Afryki. O biedne murzynki, nie znają człowieka i zapewne nie wiedzą, co ich kurwa czeka. Ale ja się cieszę, że z waszej centrali kogoś ciut młodszego nam tu podesłali. Masz taki sam habit, ta sama łysina. Duszą nawet przewyższasz brata Kufrocyna. Z nosa widać również, że nie gardzisz piwem, zdradź nam tylko, braciszku, swą zakonną ksywę.
W zgromadzeniu zwą mnie bratem browariuszem, bo święconym piwem leczę ludzkie dusze. Wam też dziś chcę dostarczyć duchowej pociechy, kilka spraw załatwić i odpuścić grzechy. A że życzeń w tym roku jest dość długa lista, niech od razu godzinki zacznie organista. Wy po każdej zwrotce tak zawsze i minie. Módlmy się dziś w Barkowie nad kuflami piwa, że się nasza biesiada w ogóle odbywa. Jak
No i to jeszcze w jakim świątecznym terminie.
było na początku, tak zawsze i minie.
Zarząd miasta szczególnie o nie dbać powinien.
Pomodlić się też trzeba w intencji tej grupy, która byłych górników zebrała do kupy.
Piętnaście lat już minęło, oj jak ten czas płynie.
Dziękować też należy, a raczej pochwalić tych, którzy nam biesiadę to sponsorowali.
Jak było na początku, tak zawsze i minie. I nikt nie musiał robić jej w społecznym czynie.
Wznieśmy modły zbiorowe i ekumeniczne, by jak najszybciej skończono remonty Ulicznej.
Jak było na początku, tak zawsze i minie, bo jak przyjdą roztopy, to znów asfalt spłynie.
Módlmy się też za tego, co miał fanaberię i dla szarych Wałbrzyszan postawił galerię.
Jak było na początku, tak zawsze i minie. Najwięcej radochy mają ci na Palestynie.
Za premiera się módlmy, bo pomieszał szyki tym, którzy prowadzili szemrane sklepiki.
Ale niech nam zostawi dopalacze w płynie.
Za prezydenta się módlmy, bo cierpi nieboże, że do pracy w pałacu dojechać nie może.
Jak było na początku, tak zawsze i minie. No nie daj Boże, pośliźnie się na stearynie.
I za prezesa PiSu módlmy się, kochani, by znów stał się łagodny, jak w czasie kampanii.
Jak było na początku, tak zawsze i minie. No to co wtedy nadal zażywać powinien.
Musimy w tej modlitwie poświęcić słów parę osobom, które z partii wypierniczył Jarek.
Jak było na początku, tak zawsze i minie. Polski Związek Wypędzonych się z tego rozwinie.
A teraz się pomodlić, już najwyższa pora za najsłynniejszego pana senatora.
Jak było na początku, tak Zawsze imię tego, co bardzo dobrze mówi po łacinie.
Wymódlcie matki nasze, aby trener Sługa na kleczkach do Częstochowy z pielgrzymką się udał.
Tak zawsze imię, bo tylko cud może pomóc tej naszej drużynie.
I za minister Kopacz pomodlić się pora, że przed tą świńską grypą nie czuła cykora.
Jak było na początku, tak zawsze i minie. Wychodzi, że się jednak zna na medycynie.
Na koniec się pomódlmy za panów na sali, żeby się zbyt szybko piwkiem nie narąbali.
Jak było na początku, tak zawsze i minie. Dopiero na zabawie można dać se w dynię.
Amen.
I wzorze browar.